Jak Państwo widzicie i słyszycie, klub Klimat zamienia się teraz w Teatr Komedii Kuby Abrahamowicza. Z wielkim hukiem. Witam Państwa bardzo serdecznie. Minął tydzień, kiedy Tomasz Kot na tej scenie wypowiedział przepiękne życzenia pod naszym adresem, pod naszym, czyli nas, organizatorów i Państwa, naszych cudownych, wspaniałych widzów. Bo tydzień temu otworzyliśmy uroczyście Teatr Komedii Kuby Abrahamowicza spektaklem Jak zostać seksguru, oczywiście w wykonaniu pana Tomasza Kota. Czy pamiętacie Państwo, czego nam życzył?
Jest mi niezwykle miło, że mogłem tutaj zagrać, że jest to pierwsze przedstawienie tutaj, w tej pięknej sali. Życzę tej sali samego śmiechu i samych wzruszeń. Życzę Państwu dobrej nocy i dziękuję za wspólne spędzenie wieczoru. Dobranoc Państwu.
Proszę Państwa, spektakl się zakończył, a myśmy byli bardzo, bardzo ciekawi. Co Państwo powiecie po pierwszej prezentacji otwierającej nasz teatr? Takie oto wypowiedzi. Dla nas bardzo miłe.
No, wrażenia dobre, pośmialiśmy się spontanicznie, fajnie.
Jesteśmy bardzo mile, może nie zaskoczeni, cieszymy się, że taki przybytek się pojawił na naszej scenie kulturalnej, najbliższej. Jesteśmy z Żywca, będziemy tutaj bywać. A sztuka, myślę, że nauczymy się tutaj
I świetna rola oczywiście Kota, który zagra wszystko, co jest możliwe. Od dramatycznych ról do takich komediowych, kapitalny.
Teatr Komedii jest tak potrzebny, żeby wszyscy się śmiali i mogli rozluźnić się. To jest przede wszystkim potrzebne, najbardziej chyba.
Mi się podobało. Osobowość Kota powoduje, że rzeczywiście publiczność jest bardzo rozbawiona i sądzę, że echem się ten spektakl po Bielsku rozniesie.
Bardzo, bardzo mi się podobało. Jestem oczywiście po raz pierwszy, bo to inauguracyjne przedstawienie i na pewno nie po raz ostatni. Pan Tomasz Kot był fantastyczny.
Fantastycznie. Przyjdziemy znowu W myśl zasady śmiech to zdrowie, więc polecamy wszystkim.
Bardzo nam się podobało. Dokładnie.
Było super.
Proszę Państwa, my sobie tak tutaj rozmawiamy, rozmawiamy, a Grażyna Bułka już próbuje. Popatrzmy na kilka fragmentów z próby.
To jest raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz.
Ale gdybyś mogła mówić tekstem, bardzo bym cię prosił, dobrze?
Ale był jeden sęp, który nie pasował do innych. Bawiliśmy się w ogrodzie. Ja i chłopczyk w białym garniturku. Był ciepły, słoneczny dzień, a my byliśmy po prostu szczęśliwi. Ja miałam wrażenie, że to ciepło nie pochodzi ze słońca, ale bije z nas.
Wydawało mi się, że jesteśmy jedynymi ludźmi na świecie. Tylko on i ja. Leżałam na kocu, a chłopczyk biegał po sadzie i zbierał jabłka z drzew. Nagle, nagle usłyszałam krzyk. Zerwałam się. Zobaczyłam, że chłopczyk wpadł do jakiejś dziury w ziemi. Ja chciałam mu pomóc, ale nie mogłam się ruszyć. I ja byłam jak z kamienia. Nie, ja muszę mieć mniej tego.
Mów, barwę ustawiamy.
Śniło mi się kiedyś. Chodź tu, Niunia, siądź ładnie, sukienkę popraw. Obcasiki pokaż. Już? Dziękuję. Dajcie spokój, szkoda. Dobra. Chciałam bardzo Państwu podziękować. Jest mi bardzo miło, że mogłam zagrać. Pewnie Kuba zaraz przyjdzie i będziemy sobie opowiadać przez chwilę o czymś, ale chciałam Państwu bardzo podziękować za to, że tak licznie zjawiliście się na moim monodramie. Panu dziękuję za współpracę, zawsze pomogę. Słuchajcie, jak gram ten spektakl u siebie w teatrze w Korezie, to Mirek Najnert, mój dyrektor, który reklamuje to przedstawienie, mówi tak: słuchajcie, młody, zdolny syn Grażyny Bułki, Piotr Bułka, niestety pracuje w teatrze w Sosnowcu, napisał matce monodram. Kazał jej zagrać kurwę. Co ona mu zrobiła, to ja nie wiem.